Chodziło ogólnie o to, właśnie, żeby nie konfrontować się z tą brazylijską publiką. <clears throat> Pierwsze zderzenie z nimi miałem na treningu medialnym, to było w środę, chyba nie. No to już tam byłeś, Patryk, to widziałeś, co się działo, nie? Raz, że krzyczeli te po brazylijsku, że mnie zabiją, dwa, mnóstwo tych fakerów dostawałem gdzieś tam, wiesz, ryj na miny.
Było grubo.
To jeszcze było do przyjęcia, ale powiem wam, że jak szedłem na oficjalne ważenie w piątek, jak jechaliśmy, to też w hotelu zrobili taki korytarz, gdzie też się mnóstwo tych Brazylijczyków ustawiło. I też to się powtórzyło, że mi fakery pokazywali gdzieś tam języki, ryje, krzyczeli. To normalnie powiedziałem do Raja, że nie dziwię się Armanowi, że skoczył. Pamiętacie, jak Arman skoczył wychodząc do walki tam do gościa, co jednemu uderzył, a drugiego gdzieś tam huk.
Tak, do kibica, no to tak.
No to normalnie powiedziałem do Raja, mówię, słuchaj, nie dziwię się Armanowi, że skoczył do niej, bo mówię, kurwa, niewiele mi brakowało, żebym też to zrobił, nie? Naprawdę było to mocno frustrujące i później sobie pomyślałem tak, mówię, no wychodząc do walki już nie mam czasu na to, żeby się z nimi ścierać tam, czy gdzieś tam się przekrzykiwać, czy coś. To obrałem strategię, że wybiegnę do tego, do oktagonu. Tylko nie przeliczyłem, że ta ścieżka będzie tak krótka i na tym zakręcie prawie nie wyrobiłem. No za szybko się rozpędziłem do tego. Ale to chodziło o to, żeby się nie ścierać z tą publiką, tylko po prostu jak najszybciej znaleźć się pod oktagonem, wiesz, minąć to, dać im, minąć tą okazję, żeby oni mogli się gdzieś tam wyrzucić.